Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Enemy soldier incoming. All stations, green light. We're deploying to the war zone.
Recon contract marked.
All right, soldier. Mark a drop point for your squad and go get after it.
Coordinates marked.
Keep clear of the gas. Get to the safe zone. Affirm. You're clear to engage all hostiles. Check your map. I've marked a point containing enemy intel nearby. Capture it for information on the next gas spread. An enemy squad is hunting.
You. Stay sharp.
Gdzie ty tam, kurde, się szlajasz? Co?
Enemies are dropping into the area.
Reloading.
Watch the skies.
Switching mags.
Your squad mate has reached the intel. Speed up the process.
Dawid.
Taking fire over here.
Hostile UAV in the area.
Marking LMG round. Hostile shooter. Forget.
The enemy lost track of you. Good work down there.
Hostile enemy.
Reloading.
Intel point captured. Great work.
Got a custom weapon.
Hostile shooter. Never
You've earned
You're a hard
mind.
a peek at the next gas spread.
bastard. You'll make it.
Give me solid. They almost had me. Reinforcing armor.
Enemy dropping into the AO. Your squad made it to the safe zone. Gas is closing in.
Coordinates marked.
Enemy UAV is online. Forget it. You've got a loadout drop inbound.
Multiple
Moving.
Kurwa, na górę spadł. Ja pierdolę. Co za zjeb.
Enemy soldier incoming.
Moving here. Moving. Got movement. Cancel my last.
Dawid? Dawid.
Na górze jestem, na górze. A mikrofon miałem wyłączony, patrz, kurwa.
No. O. Ja gadam do ciebie, kurwa, jak debil, kurwa.
A ja cały czas gadam, gadam, kurwa, i mówię coś, nikt się nie odzywa.
No.
Dziwne.
Recon contract marked.
Mówię, jak chujowo ten rzut rzucił, nie?
No, rzuciłem to ciulata.
A ty rzuciłeś.
Ja rzuciłem, no, tak na pograniczu.
No, pierdolę.
Ja już ktoś zadupił tą flagę.
No, gdzieś tu leci rzut.
Gościa mam.
Took a round. Changing mags.
Co, bierzemy tą lupę? Czy?
Na bananach mamy dwóch, tu widzę.
Buy station here.
Ja to ewentualnie
We have a loadout
Loadout drop headed your way.
zrzuta sobie weźmiemy.
drop here.
Dlatego zrzuta weźmiemy z tyłu.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Gdzieś tu z lewej dostaję, kurwa.
Z tyłu. Dobra, podchodzi na zrzuta, ja tu cię będę pilnował.
Dobra, poczekaj, ja sobie wezmę kurwa amunicję. Pełniam. Dobra.
Hostile UAV in the area.
I'm reloading.
Dobra, na sklepie mamy dwóch na pewno. Czekaj, spróbujemy wziąć tam lupkę, zobaczymy.
Got a scavenger contract here.
Your squad's in the safe zone. Gas is moving.
Changing mags.
Czekaj, ta lupka chyba na dachu jest.
Gdzie? No, rzut jest na dachu, tak? Czy ta lupka?
Czekaj, ta lupka. Nie, ta lupka jest niżej gdzieś.
Your squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Dobra, lupkę mam.
Supply boxes marked. Secure those locations.
Gdzieś jest snajper jebany, boże. Nie wiem, czy akurat do mnie strzelał, czy w ogóle.
Na razie nic nie słyszę.
To jest na górze, ta lupka gdzieś.
Mhm.
Na piętrze.
Tu mam schody.
Moving here.
O, z tyłu do mnie już ktoś wali. Ja mam plecy gdzieś.
Your squad mate won the fight. They're redeploying now. One supply box down. Two remain.
Ze mną?
Też mam jednego.
Switching mags.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden.
Taking fire.
Pierdolę. Jeszcze jeden leci do mnie.
Slider.
Ja pierdzielę, ty. Ledwo.
No refleks. Refleks, kolego.
I'm reloading.
Dobra. Jest gościu. Był gościu. Z tyłu, z tyłu, z tyłu plecy macie.
One supply box remaining. Move to secure.
Brawo.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Dobra, jeszcze jedna lupka.
Reloading.
No. Co jest z tą marowinką?
All supply boxes secure. Contract complete.
Dobra, lecę na sklep, bo staka kupię.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
UAV available for tasking.
Requesting recon flyover.
UAV standing by.
Be advised, you still have squad mates outside the safe zone.
Priority tasking request received. We're a dot.
Dwóch, trzech, czterech, pięciu idzie na sklep. Z tej strony.
Moving.
Z tyłu.
No ten, co jest pod nami?
Mhm.
Dobrze, to trzeba poczekać na nich, nie?
Na górce są.
Target, right here.
A dobra, oni idą na ten drugi sklep. Czekaj. Tam nie ma sklepu. Czekaj, poczekamy jak zonkę mamy jeszcze ile? Minutę przynajmniej.
No, prawie dwie.
No to zonka pójdzie, to pójdziemy tam na niebieski.
A, nie, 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 to dwie to kurde
A tu mamy trzech.
Moving here.
do następnej zonki.
Mhm. Tam mamy trzech i z tyłu jednego. Jadą, jadą samochodem. Tu są.
Moving. Enemy J out. Scratch that.
LTV-ka.
Moving here.
Jadą.
Mhm. Dobra, drzewo, chować się, chować się.
Taking effective fire.
No jak on mnie przejechał, jak byłem za drzewem, no kurwa mać.
Take your bloody
Za
Tam sklep.
fire!
drzewem byłem, no niemożliwe, żeby mnie przejechał. Pierdolę, gułag mam.
A, ty jesteś jeszcze szczegółach.
Gułag, gułag, no.
Earn redeployment or die trying.
Trzech było w samochodzie, kierowca i dwóch graczy.
No, bo oni wyskakują powoli.
Oni siedzieli karabinami, ale ten mnie przejechał, nie wiem jak, ja byłem za drzewem.
Dust. This is Bravo 07.
Dobra, lecę.
I'm back in.
Spróbuję po swoje skoczyć.
Gas is inbound. Marking new safe zone. Supply crates have been restocked. Load up.
Tam jeżdżą cały czas. Skakują powoli, wiesz.
A oni tam są z drugiej strony.
Zobacz. <laughs> Kurwa. Dwóch wyjebałem chyba. Trzech. Widziałeś? Zajebałem ich, kurwa, wszystkich.
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
Armor here. Moving. Cancel cost. Sniper's got us sighted.
Dwóch mam na moście.
Changing mags. I'm taking effective fire.
A, tak. Jeszcze, kurwa, jeden.
Requesting buyback.
Squad mates in the gulag.
Make it sharpish.
If they survive, they redeploy.
Kurwa, jeszcze dwóch.
Pasted that one. Changing mags.
Squad mate redeploying to the AO.
Pierdziele, miałem fuksa.
Nie, no przestań, kurwa. Ja zajebałem dwóch, ja jeszcze, kurwa, dwóch mi napierdało w plecach.
Kurde, bez kewa jestem.
Buy station marked. Ready to redeploy.
A ty jesteś tu, dobra. Ja ci kupię zrzut, jak coś, nie?
Gas is moving in. New safe zone located.
Nie, ja mam.
Requesting buyback. Make it sharpish.
Gulag locked down. Area's clear.
Dobra, ja spróbuję wykupić jednego.
Copy. Buy station.
A pierdol.
Be advised, your squad is down.
O kurwa.
A, kurwa.
It's up to you now.
Z prawa, z lewa.
You've got a loadout drop inbound.
Buy station here. Get me back in.
Ty masz portik 13, dobra, spróbuję cię wykupić.
You're in the top 10. Keep knocking them down.
To jest kurwa dobry pomysł.
You're losing ground. Move it.
Dawid.
Changing mags.
Uważaj, po lewej, po lewej, po lewej, po lewej.
Requesting buyback. Make it sharpish.
Enemy soldier incoming.
Jeszcze jakiś tam kurwa leci. A!
Ach, z tyłu, dobra, wykupiłem. Jeszcze jeden leciał.
Zajebał.
Shot was good.
You're in the top 5. Bring home the win.
Dobra, dwóch jest, o, ich dwóch zostało. Top 5. Guys, that's a win.
A!
A kurwa, ale wskoczył.
Last one standing.
Gas is closing in. Relocating safe zone.
Top 4. O, ty nie ma źle ci powiem, ty. On jest sam.
No, czwórka. Jakby się dobrze kurwa skampił.
A on zaraz o, już kurwa, dwóch na jednego. Zaraz plecy dostanie.
On my last mag.
To im zajebał.
They're on me.
Brawo. Dobij, dobij, dobij. Dobra.
Cztery drużyny, kurde, na czterech.
Każdy po jednym.
Po jednym zostało. No.
1v1, 1v1.
Got gas moving in.
Loading new mag.
Stay, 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 stay.
Z prawej. Niech poczeka na zonkę, nie?
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
A, stay, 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 stay. Dobre miejsce ma.
No. Zaraz gdzie zonka pójdzie, nie?
Lepiej, żeby się wybili tam ci trzech. Idzie.
<laughs>
Jest gościu.
Gas is inbound.
Stay, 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 stay.
Potrzebnie wychodzi, nie?
You're in the top three.
Okej.
Don't let up now.
O, 1v1, 1v1.
No.
Only two left.
That's your game.
Czy to jest dobry pomysł?
Byle cię z tyłu, kurwa, nie zaszedł. Up, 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 up. Dron, dron. LA. Jest.
Leci, nie?
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Przód. Chuj on to zbiera.
No bierz tą broń.
Gas is closing in.
Nie tą. <laughs>
Maskę mógłby zabrać.
O, już po tobie, już cię gdzieś widział. Na dachu, top, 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 top.
Incoming fire.
On the roof, on the roof. On the roof, on the roof, on the roof, left. Yep.
Nie, niech siedzi tu, kurwa.
Yes, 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 yes. Mask.
Mask, mask.
O, to, aś to poszedł za daleko już po tobie.
I'm hit!
A,
Ajajajajaj.
Only five remain.
kurwa.
You were close.
Bad good. Good game.
Mógł wziąć maskę i się skitrać, nie?
Hit us hard that time.
No, mógł.
Dust yourself off, regroup, and get back out there.
Za dużo kombinował, ale dobrze poszło.
Dobra, to już teraz naprawdę kończymy, tak?
Teraz już koniec, tak.
<laughs> No i tak nie było dzisiaj źle, także.
Wystarczy. Bardzo dobrze.
No.